Dziwny tytuł jak na Bloonsy, nie uważacie? Za chwilę zacznie się bardzo dziwne intro. Pod ostatnim filmem z Akinatora zauważyłem pewien bardzo dziwny komentarz. Co mogę zrobić? Tomek Fo Games dedykuje tobie ten film. Zapraszam do oglądania. Okej, witajcie w kolejnym odcinku z B T D Battles. No i lecimy sobie oczywiście z walkami. Okej, mamy gościa, który też ma sporo kasy, jak ja. pięćdziesiąt pięć procent i zobaczymy, kto wygra. Ojoj. Nie podoba mi się ta mapa. Ta mapa tym bardziej. Okej, okej, szanuję. Oj, bardzo szanuję. O tak. Weźmy... Mm. Tak, weźmy tak jak standardowo wygląda ta taktyka. Okej, jednak możemy iść tak jak ja gram. Okej. I zobaczmy, jak to tutaj nam pójdzie. Okej, tutaj gościu też idzie farmami. O, czemu on na start się trzy kolce postawi? Nie? Dobrze. Zobaczymy, co tam mu się uda. Dobrze, i sądzę, że od razu możemy nawet sobie życia potracić z różowych. Chcę mieć tutaj farmę kolejną jak najszybciej. Ideolo, ideolo. Chciałem powiedzieć idealnie, chciałem olo powiedzieć i wyszło ideolo. Dobrze, dwie farmy. On idzie, ok, o, ok, okej, okej, tego nie widziałem wcześniej. A on tutaj teraz się zawziął ostro. Widzę. To na razie tam nic złego. Bo my mamy już trzecią faremkę. Dobrze. Coś czuję, że on będzie zawzięty. Chyba że idzie ekonomią tak dziwnie. Dobra, wyślijmy tyle, ile możemy czarnych. O, też mam dobre ustawienie. Choć mówię, jak przejdą mu za daleko, to już nic nie zrobi. Okej, tym razem lepiej ustawił. Jest, przejdą mu, tak. Tak, ale to dużo mi da. Ach, ale po prostu przejdą mu. Mm. Szczerze tu postawię tak. Tego darmenkę ja sprzedam i tego, ten będzie Juggernautem. Okej. On mi tutaj pewnie wyśle metalowe od razu, bo widzę, że jest zawziętym kolegą. Więc ja mu tak wyślę też dwukrotnie baloniki, regrow. I czy on mi wyśle? O, Juggernauta też stawia. Hop, hop.
Czy to go zabije? Czy to go zabije? Czy to go zabiło? Czy... Mm, aż tu bardzo żałuję, że to wygrałem. Tu aż mi jest smutno. No cóż. siedemnaście tysięcy osiemset silver. Bardzo ładnie, bardzo dobrze. I spróbujmy. Dobra, lecimy. Trudno, to są tylko piksele. Okej, przegraliśmy. Cudownie. Okej, podpuścimy tego gościa. Chyba że on podpuszcza nas. Ale to będzie znowu okropieństwo. O, znowu się poczuję okropnie, ale worth it. Farmer? Nie! Nie to ulepszyłem, co ja ule... Ale... I przegrałem w tym momencie grę. Straciłem za darmo dwieście pięćdziesiąt dolarów. Nie ma to jak stracić za darmo dużo dolarów, on będzie miał teraz pierwszy farmę. No. I on to wygra, bo on też mnie podpuszcza, że chce late game, a naprawdę chce mnie zabić wcześniej. Oj, tą grę przegram solidnie. Coś czuję, że tak dużo właśnie ma wygranych przez to, że podpuszcza ludzi. Late game, late game, będzie zabawnie, będzie zabawa. Będzie fajnie mówili, będzie dobrze mówili. A później wychodzi prawda na jaw i umiera się w czeluściach piekieł. Jest to gra warta cztery tysiące medali, raczej dwa tysiące po odjęciu podatków. Więc warto byłoby ją wygrać. Więc trzeba go solidnie zraszować, zanim się zorientuje. Jeszcze mówi, że chce late game, to też muszę, że tak powiem, nie wysyłać mu wcześniej i tylko zebrać odpowiednią ilość pieniędzy, nie mieć żadnej bardzo dobrej obrony i po prostu z zaskoczenia go zraszować. On idzie tymi farmami z upgrade'ami, więc ja idę pojedynczymi, co podobno jest lepsze, jak mówią lepsi gracze, choć różni gracze mówią różnie i nie wiadomo, komu można ufać. Więc dobrze, kolejna farma, on ma trzy, ale te lepsze, ja mam pięć, ale tych gorszych. Ciekawe, które przynoszą większe zyski. Sądzę, że podobnie to wychodzi pewnie teraz na zero. I nie będę ich sprzedawał może, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Tak, to jest, to jest idea. Teraz zobaczymy, czy naprawdę chce late game'a i czy mi wyśle metalowe, czy nie. Teraz zobaczymy, czy mój plan się powiódł.
Jeżeli to obroni, to będę zawiedziony. Liczę na to, że mu się nie uda, choć ma duże szanse. Ma duże... Yes! Ale to było chamskie z mojej strony. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Oj, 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 oj. Przepraszam, kolego. Late game był udany, w trzynastej rundzie zakończony. Jestem piętnastotysięczny. Wow, wow, wow. Czyli niedużo brakuje do podwójnego silvera. W regionie jestem trzysta dwudziesty szósty. No to nieźle, to prawie, to prawie setny, jak trzysta dwudziesty szósty. Okej, to by było na tyle i widzimy się w kolejnych odcinkach.